Dobra, i on tutaj jest.
No on tutaj jest, no.
Jest w prawym dolnym rogu.
Blok.
A jak się tam Andrzej jak w niego wkuje, kurwa. Ujujuju.
Dobra, dawaj tego.
A ty gblocz, wariat.
No wloczę, wloczę.
<laughs> O co chodzi, chuj. <laughs>
Five.
Wyłącz kasta. Napisz mu, wyłącz kasta lepiej.
Tak, jak przestaniesz bić, to kurwa zaraz szybko przyjdzie kim innym. <laughs>
<laughs>
<laughs> Chodź.
Co się stało?
Ten też fajny build, nie?
Ram pam pam.
Niezły, nie? Taki ram pam pam pam.
I hajs niech rzuca.
Niech, niech wyrzuci wszystko,
Dobra. <laughs>
Czerwony bak...
co ma.
Pierdolę.
Czerwony backpack.
No bigo, bigo, bigo. Zobaczymy, ile levela dostaniesz. Lego, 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 bo się wypierdoli.
No tak.
Spamuj mu.
Idę, idę po chłopaków, to mi się podoba. Ale ty masz damage, kurwa.
Dobra, stój, stój. I teraz wiesz, co mu zrobię? Zaraz zrulujemy mu ten.
Nie dawaj, dobij go, ciekawe.
Ładnie.
O.
O, dwar bierze fraga, dawaj, dawaj, łak będzie.
Jak ujebiecie na guarda, to zakręcę.
I chuj.
Po, czternaście ka expa dostałeś.
Ło kurwa, a gdzie backpack?
Ej, ale nie dostałem mordu fraga, ta?
czternaście ka expa dostałeś, nice.
No to w chuj.
Tu jest plecak.
Tylko powiedzcie mi, gdzie jest kurwa plecak. Wyrzucił?
Guardzie jakimś.
No pewnie.
W jakimś guardzie patrzcie, nie?
Nie, tu mam plecak.
No.
Tamten trzepie. I co? I co tam było?
No to co było widać na streamku. Wziąłem, wziąłem sobie cztery Firefieldy.
Gościu mi napisał, zostaw go, kurwo. <laughs>
W tamtą stronę, w stronę miasta, w stronę miasta, w stronę miasta, w stronę miasta, w stronę miasta. Żeby cię nie zbombili, co nie? <laughs> Co tu się kurwa dzieje? Dobrze!
A nie.
Leży, suka. Dobra, dawaj.
Dobra, mam jego tego, teraz tego...
Venoma, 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 Venoma.
No, Venoma, no.
Czy Venaxa, kurwa.
O pedały, kurwa.
<laughs> Co oni sobie myśleli, chuje?
Ta. Ta, ten lek już spierdala, kurwa, lamus. A nie, tu bijemy, dobra. Pierdolony, kurwa, debil.
Dobra, góra długo lejmy. Kurwa.
Kim on jest? Knightem? Paladyn.
Tak, chyba ta, no.
On ma, on ma ten, tarczę. Ucieka.
Idzie pewnie strapować się, debil.
Ucieka. No, jakiś osiemnasty Knight tutaj jest.
O.
Ksana wy...
On od niego pewnie. O, patrz, już to kurwy strapować go. Dobrze.
Ja tam wejdę jak coś. Kurwa, pusznął mnie. Dobra, chuj z tym. Dawaj w tego neku, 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 neku.
Myśmy tego neku tu wróg jakoś strapowali.
Nega lejemy frajera jebanego. Co on myśli, że tym trzydziestym czwartym nam ucieknie? Serio, gościu? On chce pod depo chyba uciekać. Ała.
<laughs>
Czemu mnie?
Żebyś się rozbudził i ich mocniej bił.
<laughs> Dobra, zaraz będę frajera trapował.
Trój go ciałem.
No właśnie chcę, tylko czekaj, nie mam za bardzo teraz pozycji. Na to. No chyba bochy stary, bo biega kurwa prawie jak ja. No nie mogę go ciałem stary zatrapować. Szybszy ode mnie. No nie mogę tam wejść. Dobrze! Dobrze!
<laughs> Walił kurwę.
Na mostek będzie... Nie no, spierdala tutaj. Dawaj tego full trapa. Czekaj, tak nie, nie, nie marnuj tych S D-ków, co nie mocno.
Mam trzy S D ki jeszcze.
No właśnie o to chodzi. Dawaj gringo, dawaj gringo na, na tani chórze. Dobra, leć tam, leć tam, leć tam, leć tam. Ale dostaję buły teraz. Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze, aj.
Masz jakiegoś gara?
Ja nie mam.
Kurwa, ale on się leczy. Ale on nie ucieknie do depo przecież.
<laughs>
Tylko, że czy to jest sens lać go pod depo? Z P K, wszyscy mamy. O kurwa, spierdalamy!
Wyjechał.
<laughs> Dobra, rozdzielamy się.
Przeżyjesz, Vvariat, tam?
Się dorwali.
No skaczę, kurwa, ty żyjesz?
No nie, ja pierdolnąłem przed chwilą.
O kurwa, no to zaraz po mnie wbiegną. To spierdalam. Dobra, ty lecę na ten, na Darashi, zróbcie mi tam defa jakiegoś, jakiegokolwiek, proszę was, chłopaki.
Dobra, już, czekaj. Moment. Hajs.
Kombinuj. Hi, zaraz, ja jest. Lecę nad, nad hajs mam lecieć? Halo?
No, gdzie chcesz? Gdzie chcesz? Hajs nie leć, czekaj.
To gdzie?
Kurwa.
Szybko, kurwa, info.
Na Darasie, tylko na razie czekaj na mnie, aż ja pójdę na Darasie.
Ale jestem na Darashi.
Kurwa.
Właśnie zawolował mi, kurwa, statek, stary. Ale, ale jest z, z dzbanem.
O kurwa mać.
Lagam, lagam. O kurwa, oni tu są.
Lecę na Darasie.
Leć, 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 leć.
Jestem na Darasie. A wie...
Kurwa, czemu ja...
Ty, a wiesz, gdzie jest trap tutaj niedaleko?
Hiedron jest. Lecą tu po mnie!
Gdzie jesteś?
Stary, miałem time ringa, zapomniałem o nim totalnie. Zjebałem.
Ty, to nie wiem, na, nad hajście z, tam na Southgate próbujemy, bo może, nie wiem, czy mnie nie podhaczą znowu.
Tam na Southgate, to ja tam stanę tym ósmym, to będą musieli dwa hary zabić.
Lecą po mnie, o kurwa, ale ich tu jest dużo.
To dawaj na most, na ten, na Southgate'a znowu, tam staniemy dwoma harami.
<laughs> To nie tak łatwo.
Jak ci się uda nad hajs dostać, to już będzie gitara.
No, ale się spróbuj się wyrwać.
Mówisz?
No, abyś się nad hajs dostał i biegnie od razu na Southgate'a.
Ale zadyma, kurwa.
No to próbujemy, kurwa, może się uda. O stary, czwarty przyleciał.
Co to za banda, kurwa, jakaś.
Gdzie jesteś?
Hit, hajs, yes.
Kurwa, ja to biegnę koło defa jeszcze.
Jestem hajs, jestem hajs, jestem hajs, jestem hajs, pomocy!
Ja to biegnę dopiero tam na defa.
<laughs> Kurwa, to jestem def czy nie?
No, nie wiem.
Je
Ty, jakiś becho stoi, kurwa, nad hajsie, w defie.
jest... No to, to kurwa defu gdzie indziej, stary, defów jest w chuj w hajs.
Hmm.
Dawaj szybko, jakiegoś defa, mordo.
Czekaj, kurwa, to gdzie lecisz? W którą stronę?
No na razie biegam, kurwa, znajdź mi defa.
Na Northgate'a, na Northgate'a.
Dobra, dobiegnę do Northgate'a.
No to dobra, to idę na Northgate.
Mam parę uchów tylko, mam tylko parę uchów, szybko.
Tylko muszę kupić parsę.
Mam tylko parę uchów, dosłownie.
Mogę ci rzucić uchy pod depo.
<laughs> Na Tchajs się czuję najbardziej bezpieczny chyba. Ja umiem w Tchajs biegać. Tylko gdybym miał wole, stary, nawet nie mam jednego wola, kurwa, właśnie o to chodzi.
No ja tak samo, kurwa. No to dobra, to ja jestem na górnej bramie zaraz. Mogę ci tam...
Dobra, już, ja już jestem, już jestem, już jestem, już jestem.
Mnie już nie ma, ja zaraz będę. Jestem przy samie. O, dawaj, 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 widzę cię, dawaj w górę.
Kurwa, blokują mnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale lamusek. Leją się nawzajem, sta- Czekaj! Wypuszuję go i wchodź skos. Skos! Dobrze.
Spierdalaj! Ja mam dwa knockbacki uchu.
I teraz tak o. P K, Tchajs, help.
<laughs> Nie biją mnie na razie.
<laughs> Biją cię?
Na razie nie. A wściekły listonosz to kto?
Ale... Nie wiem, kurwa.
Ja jestem.
Ale
Nie bij tak na pałę,
Spokojnie, ja cię będę
kogo, kogo, kogo leczyć?
nie bij na pałę.
uchał.
Jaki nick?
Dajcie S D, macie S D? O kurwa.
I bakę, i bakę bij, i bakę bij.
I bakę na trzy, policzcie tego Ibakę.
Dajcie S D, rzućcie S D.
Nie padnie, już nie padnie, spokojnie. Nie was to jest D.
Patrz, patrz. Dany nie.
Dobra, teraz zaznaczmy tego.
Tego, tego, bicie, bicie tego, bicie. Wastujcie go, wastujcie go.
Macie kurwa S D-ki, więcej S D-ków?
Przyjdźcie tutaj wszyscy, idźcie po... po...
Przebijajcie i tego Ibakę lecimy.
Weźcie, wołajcie tych z góry może jeszcze z T S A.
Macie więcej S D, rozwalcie po jednym i on padnie na buta, halo.
Ta, wołajcie ich, wołajcie ich.
Ja mam jednego S D K.
A reszta?
Hmm.
Bicie go, bicie go, bicie go.
Robimy cofkę czy coś?
Nie, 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 nie.
Poczekaj, kto tam poleciał w prawo?
Ma ktoś jeszcze S D-ki czy nie?
Tego Ibakę musimy, Ibakę, Ibakę, Ibakę.
No i baka i baka na pewno.
I bakę zaznaczcie, spokojnie. I przebijajcie w prawo, nie panikuj, chodź. Masz uchy, wariant?
A rzućcie mi jakieś S D jak coś.
Ja mam, mam jedno, jedno S D K.
Na razie tylko z boltów, z boltów, z boltów, z boltów. Rozio jesteś?
Dajcie blankę, to zrobię komuś S D K.
Kurwa, nad nie mam.
Bicie i bakę, dobra. Poczekaj, spokojnie.
Tylko paladynka bicie.
Kom komis nie jest od nas, co nie?
Nie, nie. On jest od tego Marko.
Dobra, ej, chodźcie wszyscy w lewo, teraz wszyscy w lewo biegnijcie. Biegnijcie wszyscy w lewo, biegnijcie w lewo, chodźcie. Chodźcie w lewo.
Mhm.
Chodźcie.
Palą mnie.
Ej, kurwa, lecz się, mordo.
O kurwa.
Dobra, poczekaj. I teraz rushback w prawo i bakę dawaj.
Kurwa, wyjebali mnie w pizdę.
O, pierdolnęli go. I bakę bij. Dobra, ogólnie to musimy chyba stąd...
Zaraz zajmą wszystkich mam.
No, wyjebią nas.
Nie pozbieraliście na mnie czasem?
Bo chuj wybiliście tego i ba- tego Marko.
No bo nie mogliśmy przejść, kurwa.
Zróbcie, z, zróbcie tak, żeby na redzie i na redzie kurwa mu
Dobra, ja mam trzech na sobie, jak coś.
Tak. Ale to poczekaj, bo musisz tu wrócić do nas.
Aha, no dobra.
User left your channel.
Makowiec, to nie uciekaj, spokojnie jeszcze.
Ibakę.
User joined your channel.
<laughs> Rozi...
Wejdź, wejdź się na górnego staka.
User joined your channel.
Wejdź na mojego, na górnego staka, na górnego staka i stójcie na górnym.
Czekaj, bo nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Stójcie na górnym, C T R U S E i stójcie tu na razie.
Na realist, na reflektorze.
Stójcie na górze.
Ja mam backpackików.
Realesta.
User joined your channel.
Weź ich wszystkich na kanał Cage'u, przyjdź tutaj. Fitboya tłuknijcie.
User left your channel.
Słyszysz ten cage?
I teraz zejdź się na dół i bakę na trzy zaznaczamy.
Ale co się dzieje?
Raz, dwa, dobra, teraz C T R U S E do góry, do góry wchodźcie. Cage'u, musisz wyjść z respa, szybko, przyjdź tym M S-em, potrzebujemy cię. Wejdźcie wszyscy do góry.
No zaraz.
Wszyscy do góry.
Mhm.
Teraz wszyscy na dół. Kurwa mać.
Stańmy na dole i jak ten Ibaka będzie, policzcie go na trzy.
Dobra, to zejdźmy na dół. I bakę. O, uważaj, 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 uważaj.
O kurwa.
A.
Ja pierdolę. Już ucha leciałem w ciebie. Co, spierdalamy?
A ja też, ja też. Ruchmy się.
Nie pozbieraliście mnie czasem, nie?
Ja nie, nawet nie wyszedłem ze staka.
Hmm.
Ej mordo, jeszcze mi tarcza i tempo. <laughs>
Co ci spadło? Coś, coś drogocennego?
Nie, nie.
To, to nie stoję przy tym locie, dobra?
To spierdalamy stąd?
A poczekaj, teraz jak stąd kompasa wyjebać?
Uciekaj tym wariatem w pizdu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A gdzie wy jesteście?
Cage'u, ale zbierz więcej osób. Kurwa, czemu oni za mną lecą?
O macie się.
Ale bijemy się czy uciekamy?
Chyba uciekamy, kurwa.
Chyba uciekamy.
Dany the goat mnie goni.
Ale człowiek, jak tu połowy osób nie ma, jest obsrana.
No ale ty, no przecież to są siedemdziesiąte levele. Kurwa, Andrzejku, no co tu mamy zrobić?
<laughs> Oni się biją chyba teraz.
Zabijajcie dragony, zabijajcie dragony na spokojnie. Na spokojnie sobie dragona i tutaj wystakujemy. Lightowo. Xane Poxy wpiszcie, bo to bije w chuj.
Nie mam.
Właśnie nie mam, kurwa.
<laughs> Serio.
No.
Na spokojnie to wytrzymamy, kurwa. I lejcie, i lejcie, no i lejcie tego gita, i lejcie go w pizdę, normalnie, lejcie go w pizdę.
Uważaj, Rozio.
Marcin, no i lejcie tego też. Niech, on, niech oni tu nie schodzą po prostu. Tylko weźcie też miejcie full H P, żeby oni tu na, na combo nam nie zeszli, co nie?
Kurwa, ja muszę się ten...
Spróbuj nas jakoś tam od, od, odtraszować. Uważaj. No i Rozio poszedł w pizdu.
Uważaj.
Ja pierdolę, kurwa mać. A cztery backpacki G F B-ków mi zeszły dwa uchy.
Weź napisz ktoś P K, kurwa, pom pomożesz nam, mordo? Kaiju.
Jeszcze cały level mi zszedł, kurwa. Nie idź, kurwa, na G S-y.
<laughs> To nie zestraj się, gościu.
Nie idź, kurwa, na G S-y. Już bym, kurwa, miał sześćdziesiąty level, panowie.
Zwykły P K. Zwykły P K.
No, dlatego nienawidzę tam expić. Bo jak już kurwa wpadną, to już jest koniec.
Szkoda, że Rozie się wypierdoliłeś. Uwaga, łe!
Uważaj.
Wal ją, wal ją, wal ją.
Przeżyłeś? Myślałem, że się wypierdoliłeś. Myślałem...
Wal ją, wal.
User joined your channel.
Elo, elo, panowie, Red Skull mnie ujebał, ma piętnastkę.
Nas też, nas też leją, stary.
Klucak.
Mamy bitkę.
No nie pomożemy ci, kolego.
Chodź na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, chodź. Nie, nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, nie bij się z nimi.
Kurwa.
Wal G, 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 beki masz?
Nie mam.
User disconnected from your channel.
Wyjebuj ich kurwa z H P.
No, no.
Nie spierdalają.
Spokojnie, to chodź, co zgubimy tu P Z na spokojnie.
Pierdolili?
Ja pierdolę, ty tu wszyscy pykują.
Kurwa.
Są, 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 są.
Pomóc wam czy nie?
Czemu nie zbierasz tych?
No pomóż, pomóż.
Ale macie trapa?
Mamy, no trapa mamy, no, no mamy, mamy. Stoją tutaj dalej. Oni nie odpuszczą.
No ja też już tam lecę.
Znaczy to nie masz po co tam lecieć, jedna osoba niech pójdzie.
Nie, no chodź, chodź, kurwa, no bo tutaj może...
Ale po co? Ja się z nimi nie będę bił.
No dobra, no ale wiesz jak to jest, kurwa.
To jakie one mają levele?
No nieważne jakie zdeki mają, kurwa.
Pięćdziesiąte.
No ja mam stąd skiny.
On... Uwaga, zaskoczyła.
Uważaj, wal w nich G B ki kurwa.
Ja mam tą dezintegnatę runę i ten, i Destroy Field jak coś.
Oni znowu będą liczyli łeka.
Dlatego wal kurwa jednego z nich, żeby wal...
Wy już powoli, a nasłujcie się na Eksurewitę i spierdalajcie na Utani chórze do mnie.
No, no.
No, tylko ja nie mam time ringa, rzuci mi ktoś, bo mnie dogonią.
Dobra, oni próbują coś tam trapnąć, kurwa, na górze, uważaj.
Ale oni nie będą cię godzić po pustyni, kurwa. Że oni nie pobiegną z tobą do miasta. Wyjdziesz im, to oni cię odpuszczą, nie?
No ja tam idę, no chuj, tam dla teamu się poświęcę jak zwykle.
Ty już nie idź tam, po co? Spokojnie, gdzie ty jesteś?
Ale tam będzie, będzie trapował, stary, żeby nie było przypału żadnego.
No już jest.
Ja wypierdalam garnek i spierdalam stąd, mam dwa pakuki uchów jeszcze.
No, no.
Ja mam jeszcze ten... Muala jak coś.
Ja też mamy mola, no. Na dwa.
Za chuja nie przejdziemy, ty, on z drugiej strony blokuje, musicie wyjść.
No dobra, spróbujemy coś zrobić.
Blokują tutaj.
Dobra, lecicie do nich?
No, lećcie.
Chodźcie, pozbierajcie się na razie pod tym, pod wejściem, kurwa, i zablokujemy.
A gdzie on jest? Kurwa, to ja respy pomyliłem?
Dwóch jest.
Dawaj, chodź.
Ale dobry resp, wszedłem, dobry resp.
Nie, git stoi, git stoi, git stoi, zabierz tego parcela.
Dobrze poszedłem?
Marcin, git wielki, no, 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 no.
Puszuj, puszuj, puszuj.
Puszuj, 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 puszuj. Zabieram. Dobra, kurwa, destroy, destroy, mam.
Wal go, wal go.
Wale, wale, wale. Garnek, mam go. Puszuj, puszuj, puszuj. Kurwa, dobra. Teraz cofka, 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 cofka. Dajemy gita.
Drugiego gita. Na dole dragi, kurwa się zrespiły, jebane chuje. Puszuj, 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 puszuj. Kurwa.
Znowu M L poszedł.
Chodź te dragi, chodź dragi, chodź dragi, chodź dragi, dragi zabijamy, dragi, dragi zabijamy, szybko, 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 szybko.
Ale oni się tu też będą bastować, rozumiesz?
A wy nie możecie uciekać?
Dobra, nie, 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 kurwa, bo zginę tutaj, rozumiesz? Zabij te dragi, rozumiesz, bo my, bo my się tutaj wypierdolimy. No i właśnie o to chodzi.
Pojechał. Pojechał, chodźcie. Szybko.
Pusznij, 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 pusznij go. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
To ty?
Kur, kurwa. Dawaj tą dziuplę, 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 dziuplę. Po, dawaj tą czerwoną muszelkę, no.
Jestem na follow po Third Hero jak coś.
Mhm. To ja jestem.
No wiem.
Kurwa, ua.
Ue, o, leci.
Nie zdążyłem.
Kurwa, bierz go.
Rozio!
Uciekamy?
A, ale nie wiem, czemu Eksura mi się włączyła sama.
Odejdź.
Bez sensu.
Eksurę, co ty? No odejdź ty radio.
Ale Eksura mi się sama włączyła, stary.
Dalej, Rozio!
Macie Emuala? Macie